Media społecznościowe nie zostały stworzone po to, by łączyć ludzi, to był tylko pretekst. Ukryty mechanizm, który je napędza, to maszyna manipulacji, starannie zaprojektowana, by przechwytywać twoją uwagę i zamieniać ją w zysk. Każde powiadomienie, każdy like, każda nowa aktualizacja działa jak wrzucona moneta do automatu hazardowego, czekając na moment, by wypuścić nagrodę, która zatrzyma cię w grze. Myślisz, że to ty korzystasz z sieci, ale w rzeczywistości to sieć korzysta z ciebie. Pomyśl o kasynie. To miejsce jest hałaśliwe, pełne migających świateł, hipnotycznych dźwięków, bodźców z każdej strony. Ludzie grają dalej nie dlatego, że wygrywają, ale dlatego, że następna runda może przynieść uczucie zwycięstwa. Teraz porównaj to z nieskończonym feedem Instagrama, TikToka, YouTube Shorts, przesuwasz w dół i nigdy nie wiesz, co znajdziesz. Może coś banalnego, a może coś skrajnie wciągającego. To dokładnie ten sam mechanizm psychologiczny. Ten mechanizm ma nazwę nagroda zmienna. Ludzki mózg jest bardziej podatny na uzależnienia, gdy nagroda nie jest przewidywalna. Gdybyś za każdym razem, gdy odblokowujesz telefon, otrzymywał dobrą wiadomość, szybko byś się przyzwyczaił i stracił zainteresowanie. Ale kiedy czasem to coś banalnego, a czasem coś niesamowitego, wtedy zostajesz uwięziony. To trik, który sprawia, że miliony ludzi spędzają godziny przed ekranami, niezdolni odłożyć telefonu. Dopamina jest tutaj kluczem. Nie jest po prostu hormonem przyjemności, jak wielu myśli, ale posłańcem motywacji, pragnienia, oczekiwania. To ona popycha cię do obejrzenia jeszcze jednego filmiku, jeszcze jednego powiadomienia, jeszcze jednej aktualizacji. Media społecznościowe nauczyły się manipulować tym systemem w mistrzowski sposób, zamieniając twój mózg w zakładnika małych, ciągłych dawek chemicznego pobudzenia. Problem polega na tym, że ten nadmiar dopaminy prowadzi do odczulania. Tak jak narkoman potrzebuje coraz większych dawek, by poczuć ten sam efekt, tak stały użytkownik mediów społecznościowych potrzebuje coraz silniejszych bodźców, by poczuć rozrywkę. To, co kiedyś wystarczało, zwykłe zdjęcie, przeciętna wiadomość, teraz wydaje się nudne. Dlatego treści stają się coraz bardziej przesadzone, krzykliwe, powierzchowne. Ta logika tworzy błędne koło. Im więcej konsumujesz, tym mniej jesteś zadowolony. Im mniej zadowolony jesteś, tym więcej konsumujesz, spirala, która nigdy się nie kończy. To jak picie słonej wody na pustyni, zamiast ugasić pragnienie, potęguje je jeszcze bardziej. I tak spędzamy życie, przewijając nieskończone feedy, które nigdy nas nie sycą, zawsze w pogoni za uczuciem trwającym zaledwie kilka sekund. Stawką w tej grze nie jest tylko twój czas, ale twoja zdolność skupienia. Uwaga to dziś najcenniejszy zasób, bo kto kontroluje twoją uwagę, kontroluje twoje życie.
A w tym cyfrowym kasynie jesteś graczem, który traci wszystkie żetony, nawet tego nie zauważając. Nie zauważasz, bo nagrodą nie są pieniądze, ale neurochemia. Wymieniasz cenne godziny na iskry dopaminy, nie widząc niewidzialnej kradzieży, która dzieje się tuż przed twoimi oczami. Dlatego tak wielu ludzi odczuwa lęk, gdy odcina się od sieci. Abstynencja nie jest tylko psychologiczna, jest chemiczna. Mózg, przyzwyczajony do stałego strumienia bodźców, załamuje się w ciszy. Pojawia się niepokój, nieznośna nuda, potrzeba powrotu do przewijania ekranu. Ten dyskomfort nie jest naturalny, jest wywołany. To dowód, że zostałeś uwarunkowany jak gracz uzależniony od cyfrowej ruletki. Każde powiadomienie to szarpnięcie za ramię. Każdy like to żeton nagrody. Każda wiadomość to zaproszenie do kolejnej rundy. To system, który celowo kopiuje funkcjonowanie kasyn fizycznych, tylko że o wiele bardziej wyrafinowany. Bo o ile tradycyjne kasyno potrzebuje przestrzeni i maszyn, media społecznościowe mieszczą się w twojej kieszeni, dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, bez kosztu wejścia. Nieskończony feed to jedno z najbardziej okrutnych wynalazków technologii. Dawniej czytałeś gazetę i docierałeś do końca. Oglądałeś program telewizyjny i się kończył. Ale w sieciach nie ma końca, kolejny post zawsze czeka. Ten design nie jest przypadkiem, jest intencjonalny. To odpowiednik automatu, który nigdy nie przestaje się kręcić, utrzymując gracza w hipnozie na zawsze. Całe społeczeństwo jest kształtowane przez ten mechanizm. Młodzi, którzy nie potrafią skupić się na książce mającej dziesięć stron, oglądają godzinami krótkie filmiki. Dorośli, którzy kiedyś mieli pasję i hobby, teraz spędzają całe noce kłócąc się w komentarzach albo konsumując cyfrowe plotki. Sieci zamieniły rozrywkę w przymus, informacje w hałas, a relacje w rywalizację. Rywalizacja to kolejny centralny element tego kasyna mentalnego. Polubienia i obserwujący działają jak żetony prestiżu. Kto ma ich więcej, wydaje się wygrywać. Ale to okrutna iluzja, bo na końcu gry nie ma prawdziwej nagrody. Jest tylko potrzeba dalszego grania, dalszego publikowania, dalszego pokazywania się. Ciągłe porównania niszczą poczucie własnej wartości i tworzą armię ludzi wiecznie niezadowolonych z siebie. A kto na tym wszystkim zarabia? Wielkie korporacje technologiczne. Dla nich im więcej czasu spędzasz przy ekranie, tym więcej reklam widzisz. Każda minuta twojej uwagi zamienia się w pieniądze. To model biznesowy oparty na twoim uzależnieniu.
Tak jak przemysł tytoniowy prosperował dzięki nałogowi palaczy, tak media społecznościowe prosperują dzięki uzależnieniu umysłów. Ale w przeciwieństwie do papierosów, ten nałóg nie jest społecznie potępiany, przeciwnie, jest promowany. Bycie połączonym, na bieżąco, online cały czas sprzedaje się jako zaleta. Student, który nie potrafi się skupić bez sprawdzania telefonu, jest traktowany jak norma. Pracownik, który w przerwie przewija feed, to po prostu kolejny. Uzależnienie zostało znormalizowane, bo jest wygodne dla tych, którzy na nim zarabiają. Ta pętla dopaminy, nałogu i rozproszenia niszczy nie tylko koncentrację, niszczy głębię życia. Ciche chwile, długie refleksje, doświadczenia bez pośpiechu, to wszystko zostaje zmiażdżone przez potrzebę natychmiastowego bodźca. Człowiek, który kiedyś potrafił kontemplować świat z cierpliwością, zamienia się w niespokojnego konsumenta, wiecznie spraw więcej, wiecznie uciekającego od wewnętrznej pustki. A to właśnie w tej pustce tkwi prawdziwa tragedia. Bo w głębi duszy nie szukamy w sieciach tylko rozrywki, ale sensu. Chcemy czuć, że należymy, że jesteśmy widziani, że mamy znaczenie. Ale cyfrowa walidacja jest krucha, chwilowa, iluzoryczna. Serce pragnie głębi, a sieć oferuje tylko powierzchnię. To plastikowa uczta, która nigdy nie zaspokoi prawdziwego głodu duszy. Przerwanie tego cyklu nie jest łatwe. Nie wystarczy usunąć aplikację na kilka dni, bo nałóg nie tkwi tylko w telefonie, ale w mózgu. Trzeba nauczyć się na nowo radzić sobie z nudą, z ciszą, z brakiem bodźców. Trzeba odbudować zdolność koncentracji, jak zanikły mięsień, który musi być znów trenowany. To oznacza odkrywanie na nowo prostych przyjemności, czytania bez pośpiechu, spacerów bez słuchawek, rozmów prosto w oczy, kontemplacji własnego umysłu bez konieczności ciągłego jego wypełniania. To proces trudny, bo wydaje się nudny, ale właśnie w tej nudzie kryje się prawdziwe życie. Życie nie jest feedem nieskończonych bodźców, ale tkanką chwil, które objawiają się tylko tym, którzy potrafią czekać. Media społecznościowe nie znikną. Wręcz przeciwnie, staną się coraz bardziej wyrafinowane, bardziej immersyjne, bardziej uzależniające. Ale możesz wybrać, jak się z nimi odnosisz. Możesz używać ich jako narzędzia, a nie nałogu. Możesz zamienić telefon w sprzymierzeńca, a nie w strażnika więziennego. Ten wybór nie zostanie narzucony przez nikogo, to decyzja indywidualna, cicha, odważna. Ostatecznie nie chodzi tu o technologię, ale o wolność. Cyfrowe kasyno istnieje i będzie istnieć. Ale nie jesteś zmuszony grać. Twoja uwaga to najcenniejszy skarb, bo tam, gdzie ona idzie, idzie całe twoje życie. Każda minuta stracona na rozproszenie to minuta mniej świadomego istnienia. A może największym aktem buntu dzisiaj jest wyłączenie ekranu i przypomnienie sobie, że nie jesteś maszyną dopaminową, ale człowiekiem szukającym sensu.